A więc przejdziemy sobie do takiej części wstęp, no do wstępu po prostu. Tak naprawdę ta medytacja to był wstęp do wstępu. <laughs> Też starałem się ją właśnie poprowadzić tak, żeby płynnie to przeszło we wstęp. Zanim przejdę do omówienia jakby zasad panujących na odosobnieniu, chciałbym, chciałbym e... tylko tak mnie trochę rozprasza, szczerze mówiąc, ale dobra, postaram się go zignorować. E... Jakby powiedzieć trochę o jakby całej dhammie i tak dalej, ponieważ e, to jest bardzo ważne, żeby te zasady nie były po prostu pewnym mm, takim czymś sztucznym, że dobra, tak jest napisane, więc tak zrobię, tylko żeby to wynikało z pewnego zrozumienia, że każda zasada, która panuje na tym odosobnieniu, ma bardzo głęboki sens i jest dla dobra nas wszystkich i powiedziałbym dla dobra wszystkich istot. Także to nie jest tak, że te zasady są po prostu jakąś tam formułą, no nie? E, więc e, tak jak już wspomniałem podczas tej medytacji, że no właśnie jest tak, że od kiedy się urodziliśmy, zapewne każdy z nas próbował być szczęśliwy, a jednak cały czas jesteśmy w dualizmie. To jest, to jest takie coś, że dual, ja przez dualizm będę rozumiał coś takiego, że raz jest nam dobrze, raz niedobrze, raz mamy przyjemność, raz ból, raz e, mm, czujemy szczęście, raz smutek, gniew i tak dalej. I generalnie wszystkie te sfery egzystencji, zarówno doznania fizyczne, psychiczne, emocje i tak dalej, są bardzo zmienne. I Oj, kotek. <laughs> I chodzi o to, żeby no właśnie, że byli wielcy jakby, którzy się zastanawiali nad tym, w jaki sposób uniknąć tej, tego przykrego stanu rzeczy. Zwłaszcza, że jeżeli załóżmy byłoby tylko tak, że jest tylko to życie teraz, no to powiedzmy, że jeszcze dobra, pożyjemy te ileś tam sto lat, umrzemy i będzie spokój. Natomiast z perspektywy buddyzmu absolutnie tak nie jest. I to nie jest, że to jest perspektywa buddyzmu jak jakaś filozofia, tylko taka jest po prostu prawda, że śmierć nie kończy tego stanu, tylko jest przejściem coś dalej. Natomiast wielu ludzi myśli jakby naiwnie z perspektywy jakby, nie wiem, czy jest sens, żebym to mówił z perspektywy buddyzmu, ponieważ dla mnie buddyzm jest po prostu prawdą. W sensie słowo buddyzm od słowa Budda oznacza przebudzony do prawdy, więc jakby Dla mnie jest to po prostu opis rzeczywistości, tak jak ona działa. Jest tak, że niektórzy ludzie wkładają nadzieję w to, że tam po śmierci będzie lepiej, że będzie idealnie, że będziemy w raju i tak dalej. I owszem, są jakby niebiańskie sfery rzeczywistości, do których można trafić na pewien czas, ale ogólna dualistyczna struktura rzeczywistości się nie zmienia. Czyli po prostu jeżeli nie zaczniemy jakby czegoś zmieniać naprawdę fundamentalnie, to możemy tylko polepszać swój stan. A ten stan, oczywiście jest to bardzo okej, tylko problem polega na tym, że wiele rzeczy w życiu jest powiązanych ze sobą i często istniejąc podejmujemy pewną odpowiedzialność zbiorową, na przykład mimo że możecie być bardzo ekologicznymi ludźmi i tak będziecie wdychać spaliny, prawda? Mimo że mogliście nigdy nie mieć samochodu i tak dalej, mimo że e, na przykład nigdy nie, nie zostawiliście, w ogóle no załóżmy, żyjecie ekologicznie, a możecie na przykład spłonąć w płonącym lesie, no nie? Z przegrzania klimatu na przykład, albo i tak dalej, i tak dalej, albo może wam ktoś na ulicy powiedzieć coś niemiłego, więc generalnie e, nie da się tego tak do końca uniknąć. I właśnie większość ludzi żyje trochę jak liście na łasce wiatru, że po prostu raz ich zawieje w szczęśliwsze miejsce, raz bardziej nieszczęśliwe. No i po prostu tak sobie, jak ten liść na łasce wiatru, między tymi przyjemnościami i cierpieniami tak dryfują i różnie, czasami się pakują różne uwarunkowania głębokie, z których potem ciężko wyjść i tak dalej. No i można tak żyć, oczywiście, no nie? Jeżeli kogoś to zadowala, no to jakby nie, nie ma w tym nic, nic złego. Natomiast domyślam się, że skoro jesteście tu obecni, to jednak zastanawia was pewien sposób istnienia, który mógłby być bardziej, no po prostu sprawić, żeby tego szczęścia było więcej, a przykrości mniej. Że mamy pewne aspiracje, no nie? No i jakby Budda właśnie dał nam taką drogę, która wydaje mi się mega logiczna i prawdziwa i działająca i w pewnym sensie jest bardzo radykalna, ponieważ jest ona zupełnie nieintuicyjna z tego, z perspektywy większości ludzi, ponieważ większość ludzi po prostu goni za swoimi zachciankami. I to nie mówię, że to jest coś złego, tylko po prostu e, no niekoniecznie prowadzi to do absolutnego, wiecznego szczęścia, <laughs> które nie przemija i tak dalej. Natomiast e, no zaoferował nam pewną praktykę, która może nam bardzo pomóc. I to jest ciekawe, że ona pomaga nie tylko jakby w zbliżaniu się do najwyższego stanu, jakim jest nirwana, ale również e, pomaga nam po prostu żyć godnie i dobrze w tym zwariowanym świecie. I e, tą praktyką jest właśnie ośmioraka szlachetna ścieżka i droga środka, jak to Budda powiedział, prawda? I mi się wydaje, że nawet mogę sobie sięgnąć pod jakąś suttę teraz.
I ogólnie na tym odosobnieniu będę dość często odnosił się do sut, ponieważ to jest też mega istotne i to jest coś niestety często pomijane. Natomiast wiadomo, że chcę wam przedstawić jakąś swoją perspektywę na Dhammę i jakby swoją selekcję, że tak powiem, nauk. Ale dla mnie mega istotne jest to, żeby odnosić się do słów Buddy, żeby dać wam jakby narzędzie do waszej jakby własnej interpretacji i zobaczenia, że to nie jest tylko, to nie są moje słowa, tylko to jest cytat po prostu Buddy. Um, I tutaj też może taka krótka uwaga, że właśnie ja ogólnie się piszę, piszę, czy niby już nie piszę, w każdym razie powiedzmy zacząłem pisać i zajmowałem się wiele lat studiami jakby właśnie buddyzmu i jakby właśnie wczesnego buddyzmu i jakby to podejście moje jest tak naprawdę bardzo zgodne jakby z perspektywą naukową, że ponieważ bardzo interesuje mnie na przykład zagadnienie autentyczności sut, prawda? Czyli że co naprawdę jest słowem Buddy, a co jest późniejszym dopiskiem niby Buddy. <laughs> I tak naprawdę nie tylko pod kątem jakby analizy jakby historycznej, co jest prawdą, prawdziwą suttą, a co nie, ale też jeżeli zauważymy już ten autentyczne jakby zrozumienie jakby tego, co Budda mówił, to wtedy nawet bez tej wiedzy historycznej, czytając tekst, można wywnioskować, czy on jest wczesny, czy nie. Po prostu to jest tak, że po jakimś czasie, jak zaczynamy rozumieć tą filozofię, to każdy puzzle, który nie pasuje, staje się bardzo jaskrawy. Po prostu już wchodzi w was taka wiedza i mądrość, że wiecie, że Budda w życiu by nie powiedział czegoś takiego, albo nie widział duchowości w tak płytki sposób, jak przedstawia wielu ludzi jako buddyzm. I dlatego to jest też ważne, żeby jednak z perspektywy tego, co tutaj się dzieje, Budda był najwyższym nauczycielem, który no był też szalenie ambitny i my możemy mieć pełno toksyn umysłu, pełne, które tworzą tak zwane wipalazy, czyli zakrzywienia percepcji, że mamy myślenie życzeniowe, żeby prawda była jakaś, więc próbujemy ją wszędzie dostrzec i po prostu naginamy rzeczywistość do siebie. Natomiast słowo Buddy często jest na przekór temu, co myślimy, ponieważ właśnie on jest Buddą, on jest realizacją absolutu, najwyższej istoty, a nie zwykłym ziutkiem, który <laughs> sobie zaczyna medytować, prawda? Więc chodzi o to, że właśnie jego słowa potrafią nam pokazać kierunek, który jest obiecujący, ponieważ właśnie dlatego, że Budda był z jednej strony zwykłym człowiekiem, który osiągnął najwyższe oświecenie, czyli jakby stranscendował swoje człowieczeństwo, ale jednak zaczął tak samo jak my, ale osiągnął coś zupełnie ponad to, czym jesteśmy w tej chwili. I jeżeli będziemy się patrzeć, jeżeli waszym inspiracją i autorytetem będzie ktoś taki jak wy, to jak możecie się spodziewać lepszych owoców niż to życie, które macie teraz? Więc jeżeli chcecie żyć naprawdę aspirować do większego szczęścia, do większej wolności, do większego rozpuszczenia cierpienia, to warto się inspirować kimś, kto to zrealizował i kto mówi o czymś naprawdę nieoczywistym, prawda? I jakby właśnie pierwsza sutta, Dhammacakkappavattana Sutta. Hmm. A razu zapytam, czy są na sali osoby, które nie rozumieją po angielsku. Bo ja ogólnie będę raczej czytał po angielsku, ale czasami tłumaczył trudniejsze fragmenty, ale przede wszystkim mówił, o czym one są. A jeżeli fragment jest istotny, to będę też tłumaczył na polski. Ale na przykład na takich podstaw to może nie będę. Okej. No i to jest początek. At this time the Buddha was staying near Benares in the deer park at Isipatana. There the Buddha addressed the group of five mendicants. I to jest w ogóle pierwszy wykład Buddy po jego oświeceniu, kiedy, rozumiecie, istota pierwsza w tym cyklu, która osiągnęła najwyższy cel duchowy, idzie powiedzieć o największym odkryciu, jakie istnieje. I przemawia, prawda? I mendicants to są jałmużnicy, czyli asceci z tamtych czasów, którzy po prostu mm, właśnie żyli życiem duchowym, czyli wyrzeczeńcy życia światowego na rzecz już poszukiwań absolutu, prawda? No i mówi, mendicants, these two extremes should not be cultivated by one who has gone forth. Czyli jałmużnicy są dwie ekstremy, które nie powinny być kultywowane przez tego, który poszedł naprzód. I co to jest ktoś, kto poszedł naprzód? Ten, kto idzie naprzód, to jest ten, który idzie naprzód z życia światowego do ostatecznego celu. Czyli ktoś, kto realizuje najwyższą boskość, nazwijmy to, prawda? Czyli ten, który aspiruje już do najwyższego celu. To jest, i to jest ważne, żeby to podkreślić, bo to jest nauka dla tych, którzy dążą do nirwany. Więc jeżeli ktoś nie ma celu dążenia do nirwany, to nie musi jakby <laughs> tego stosować, prawda? Natomiast ja chcę, żebyście też wracali, że chcę, żebyśmy to czytali ze zrozumieniem po prostu. Mm. Okej, natomiast tutaj, nawet jeżeli ktoś nie jest gone forth, czyli nie wyrzekł się świata, to jednak na tym odosobnieniu macie, pre, macie czas po prostu na głębszą medytację, więc możecie aplikować część z tych rzeczy, może w trochę zluzowanej formie, ale jednak po prostu posłuchać, co, tu, co, co tutaj jest do powiedzenia. I tutaj też kolejna bardzo ważna rzecz, którą chcę powiedzieć, to jest to, że jest różnica pomiędzy rozumieniem Dhammy a byciem Dhammą. I oczywiście być Dhammą to jest naprawdę niesamowicie głęboka sprawa, żeby być tą nauką całym sobą i jakby realizować ją w każdej chwili i tak dalej. To jest bardzo wysoki cel. Ale również niemałym celem i bardzo ważnym jest zrozumienie Dhammy.
I to jest bardzo ważne, żeby być szczerym samym sobą. I nawet jeżeli ja nie jestem oświecony, nie jestem, nie, jest, nie praktykuję tak, jak Budda uczyłby praktykować, to nie znaczy, że nie mogę zrozumieć tej praktyki. I to jest bardzo ważne, ponieważ szczerze wam powiem, że nie przepadam za takim zjawiskiem, które nazywam narcyzmem duchowym, kiedy są pewni ludzie, którzy e, ze względu na to, że nie podoba im się to, co mówi Budda, ponieważ jest to niezgodne z ich pragnieniami, to mówią, że Budda uczył czegoś innego. I na przykład mówią, że Budda uczył e, rzeczy w stylu, mm, że możesz wszystko zawsze i, i tak dojdziesz do nirwany i tak dalej, że w zasadzie nic nie musisz zmieniać i, te, i tak dalej. I jakby co mnie w tym irytuje, to to, że ta osoba jest nieszczera po prostu. Ona nie jest w stanie przyznać, że okej, ja nie jestem. Co mi się podoba, to na przykład to, że ktoś, mimo że nie praktykuje tego, tak jak Budda, to potrafi powiedzieć okej, ale Budda mówił co innego niż ja robię. Natomiast czego nie lubię, to to, kiedy ktoś zakrzywia jakby naukę Buddy, żeby pasowało to do tego, kim on jest. Bo to się bierze z narcyzmu, ponieważ jeżeli ktoś jest tak wspaniały, że on yy, nie może jakby nie być yy, oczywiście idealnym buddystą i tak dalej, więc zapewne Budda uczył tego, kim on jest, prawda? <laughs> Czyli buddyzm to jest to, co ja, co ja, co ja praktykuję, prawda? Dużo ludzi tak robi niestety, wbrew pozorom, e, zwłaszcza w mahajanistycznych kręgach według mnie. Natomiast e, e, chodzi o to, że też częścią tego odosobnienia jest to, żeby was nauczyć jakby dhammy z perspektywy też teoretycznej. Żebyście rozumieli, co ten Budda tak naprawdę mówił. I to jest, dlaczego to jest ważne? Ponieważ jeżeli ktoś sobie stwierdzi, że e, szczerze, właśnie tak w, do, w porządku, że okej, okay, na przykład pójdę zrobić to i to, co nie jest do końca buddyjskie, ale mam tego świadomość i chcę to zrobić. I okej, zrób to, jeżeli tego potrzebujesz, okej. Jeżeli to nie jest coś, co krzywdzi inne istoty, ale wtedy przynajmniej masz szczerość, że wiesz, że nie praktykujesz takiej głębokiej dhammy. Ale, a jeżeli ktoś e, właśnie ma inaczej, że e, nie widzi tego, że to nie jest praktyka Buddy, to żyje w błędnym przekonaniu, że praktykuje buddyzm, kiedy tak naprawdę go nie praktykuje. I jaka jest różnica? Ten, kto żyje w przekonaniu, że praktykuje buddyzm, a go nie praktykuje, po prostu cały czas nie robi postępu duchowego takiego, jaki mógłby robić z perspektywy buddyjskiej. Natomiast ten, kto robi te rzeczy, ale wie, że nie praktykuje jak buddysta w tym momencie, może je zrobić, ale za jakimś czasie zatęskni. Jakby sumienie go trochę ugryzie, że halo, halo, mógłbym w sumie porobić to, co Budda mi zalecał, prawda? I wtedy jest powrót do tej czystszej praktyki. Więc jeżeli ktoś ma wizję tej praktyki i jest szczery z samym sobą, to prędzej czy później do niej będzie wracał. I właśnie to jest taka droga gradualna, droga bardzo łagodna, ponieważ ja wyznaję bardzo taką filozofię łagodnej ścieżki.
Żeby mm, po prostu w miłości do siebie iść i odpuszczać rzeczy, ale nic na siłę. Zwłaszcza w pewnych przemyśleniach tak mm, mi się to pogłębia. Natomiast e, wtedy przynajmniej ktoś, natomiast co jest różnicą? Że właśnie można przyznać, że okej, to nie jest do końca buddyzm, ale i tak to robię, bo tego pragnę i to jest dla mnie ta ścieżka w tej chwili. Albo że to też jest buddyzm, ale nie, ten, nie ta najwyższa droga. I e, postaram się wam to wszystko przedstawiać w taki sposób, żeby wam pokazywać, e, gdzie właśnie jest mowa o tych najwyższych praktykach, a gdzie jest też o tych e, po prostu bardziej przyziemnych. Okej, no i teraz właśnie powiedział, mendicants, to są, czyli jałmużnicy takie są dwie ekstremy, które nie powinny być kultywowane przez tego, który poszedł naprzód. What two? Indulgence in sensual pleasures, which is low, crude, ordinary, ignoble and pointless, and indulgence in self-mortification, which is painful, ignoble and pointless. Avoiding these two extremes, the realized one walk up by understanding the middle way, which gives vision and knowledge and leads to peace, direct knowledge, awakening and extinguishment. And what is that middle way? It is simply this noble eightfold path, that is right view, right thought, right speech, right action, right livelihood, right effort, right mindfulness and right immersion. This is the middle way, which gives vision and knowledge and leads to peace, direct knowledge, awakening and extinguishment. I tutaj się zatrzymamy i już w ogóle nie będę dalej czytał tej sutty, ale nad tym chcę się mocno pochylić, zanim przejdę do dalszego omówienia zasad odosobnienia. Więc tak, jakie są te dwie ekstremy, których trzeba unikać, jeżeli się idzie naprzód? Pierwsza to jest indulgence in sensual pleasures, czyli folgowanie sobie w zmysłowości, które jest niskie, ordynarne, nieszlachetne i bezcelowe. I teraz chwila analizy tego. Po pierwsze, zwróćmy uwagę na słowo indulgence. Indulgence oznacza folgować sobie. To nie znaczy, że nie, nie rób, nie, nie korzystaj z przyjemności zmysłowych, czy nie korzystaj ze zmysłowości, tylko nie folguj sobie. Widzicie różnicę między całkowitym zakazem a indulgence. Indulgence to jest wtedy, kiedy przesadzam. A czyli na przykład jeżeli jest dobra zupka, <laughs> to można sobie, mm, dobra zupka, dobre, no nie? Natomiast e, Na przykład Marta była też na Vipassanie, no to wie, jak jest, że tam na którymś dniu odosobnienia mówią, żeby już tylko zwracać na uwagę na doznania, jak jest zupa i w ogóle już nie ma tego momentu rozkoszowania się, no nie? To już jest takie bardzo purystyczne. Natomiast tutaj moim zdaniem to nie jest indulgence, prawda? To jest po prostu zupełnie naturalne. Kolejne, it is low, że są niskie zmysłowe przyjemności. I tutaj kolejna rzecz. To, że Buddha mówi, że coś jest niskie, to nie znaczy, że jest niskie w naszym rozumieniu, ponieważ zauważcie, że Buddha był absolutem. <laughs> Dla niego, który był w nieskończonej błogości i najwyższym stanie umysłu, może przyjemności zmysłowe są niskie, ale to nie jest jakby takie ocena, ale jesteście głupi i tak dalej, tylko po prostu to jest znaczenie, że to nie jest najwyższe, ponieważ Buddha ogólnie w kanonie wszystko, co Buddha mówi, jeżeli coś jest wysokie, to jest naj, najwyższe w ogóle w całym wszechświecie. Więc tu warto mieć tego świadomość. Crude, ordinary, ignoble, czyli że są ordynarne. I to też słowo ordynarne nie jest słowem pejoratywnym. Ordynarny oznacza normalny, czyli że każdy człowiek może mieć przyjemność zmysłową. Po prostu, prawda? I ignoble, nieszlachetny, oznacza, ponieważ w buddyzmie noble oznacza oświecony, czyli najwyższy. And pointless. Jest pointless dlatego, dlaczego jest pointless? Dlatego, że to nie znaczy, że one są pointless z perspektywy życiowej, ponieważ tak naprawdę one nie są pointless, bo na przykład e, doznanie pewnej przyjemności może być bardzo uczące, leczące, dobre i tak dalej. One są pointless tylko i wyłącznie z perspektywy realizacji nirwany. Że po prostu choćbyś nie wiem ile przyjemności doznał na poziomie zmysłów, nie doznasz oświecenia, po prostu. Ale teraz bardziej mnie interesuje ta druga rzecz. In the indulgence in self-mortification, which is painful, ignoble and pointless. I jakby self-mortification to jest jakby niszczenie samego siebie, zadawanie sobie bólu, przykrości, nie tylko fizycznie, ale też psychicznie, które jest bolesne, nieszlachetne i bezcelowe. Czyli Buddha mówi, że zadawanie sobie bólu nie zbliża, jest totalnie bezcelowe w kontekście oświecenia. I zauważcie, że na przykład takie tradycje jak dżinizm czy chrześcijaństwo czasami zalecają praktyki ascetyczne, które są krzywdzeniem samego siebie i że niby to zbliża do, do Boga, prawda? Zauważcie, że Buddha mówi, że, nie, nie, że to jest kompletna bzdura z perspektywy buddyzmu. Owszem, te praktyki mogą jakby, może robiąc te praktyki w towarzystwie innych praktyk, może nam się wydawać, że one nam coś dają, ponieważ naprawdę daje nam to inna praktyka. Czyli na przykład załóżmy zakonnik chrześcijański tam, nie wiem, wali się biczem po plecach, ale też się modli, kumuluje energię miłości i tak dalej i robi postęp. To według buddyzmu on robi ten postęp, ponieważ on robi tą modlitwę miłości.
A gdyby tylko się biczował bez tej modlitwy miłości, to nie byłoby tego postępu, ponieważ biczowanie się czy zadawanie sobie bólu nic do niczego nie prowadzi. I to jest bardzo ważne, że właśnie chcę, aby i życzę wam tego, żebyście przeżyli to odosobnienie w sposób łagodny i miłosierny do samych siebie, żeby nic nie robić na siłę, żeby cały czas o siebie dbać i być dla siebie dobrym, kochającym, wyrozumiałym, dla tego zwariowanego umysłu, który gada pięćdziesiąt <laughs> myśli na minutę i tak dalej, z miłością, wyrozumiałością, bo jakby self-mortification to jakby próba stłamszenia tego nic nie przyniesie. Dlatego w tej medytacji mówiłem, puść ten krajobraz, niech sobie żyje własnym życiem, w pełni go uwalniamy i kierujemy się ku przyjemności. I teraz, avoiding these two extremes, the realized one woke up by understanding the middle way. I to jest jeden z najważniejszych fragmentów. Unikając tych dwóch ekstremum, totalnego folgowania sobie w hedonizmie i jakby zamartwianiu samego siebie, jest, przebudził się do drogi środka. Czym jest droga środka? Jeżeli nie jest ani skrajnym folgowaniem sobie w hedonizmie, ani umartwianiem siebie, to droga środka jest drogą duchowej błogości. To jest trzecia opcja. Duchowej błogości i mądrości, spokoju i tak dalej. I mówi, że ta droga prowadzi do oświecenia, gives vision, knowledge, do wiedzy, do pokoju. A kiedy Buddha mówi do pokoju, to ma na myśli naprawdę głęboki pokój. Direct knowledge to jest synonimem oświecenia, awakening, extinguishment. Extinguishment to jest nirvana, wygaszenie. A awakening to jest to samo tak naprawdę. I to jest w ogóle coś takiego, że to jest kolejna taka meta uwaga, że w suttach buddyjskich często Buddha używa po kolei kilku przymiotników, które są o tym samym. Ponieważ jeżeli, żeby ludzie nie mieli wątpliwości, o czym mówi. Więc tutaj jest ewidentne, że mówi o oświeceniu po prostu, ponieważ wiele rzeczy, no, vision and knowledge leads to peace, direct knowledge, awakening, extinguishment, to wszystko są słowa na oświecenie. Okej. I teraz to jest bardzo ważne, że mamy tą drogę środka. Droga środka, która jest drogą miłości, współczucia ee, i ogólnie rzecz biorąc przyjemności duchowej, nazwijmy to. Choć nie tylko duchowej, też zmysłowej, ale zaraz to wszystko rozwinę. I teraz tak. And what is that middle way? Czyli czym jest ta droga środka? It is simply this noble eightfold path. To jest ta ośmioraka szlachetna ścieżka. I teraz w ogóle to pojęcie ośmiorakiej szlachetnej ścieżki, jest, jeżeli ktoś z was go nie ogarnia, to warto się zapoznać, bo to jest w ogóle fundament praktyki, ponieważ są tak zwane cztery szlachetne prawdy i właśnie czwarta szlachetna prawda to jest ośmioraka szlachetna ścieżka. I ta ścieżka to jest tak naprawdę to, co jest drogą do oświecenia. I Buddha nam to bardzo fajnie wypunktował. I te wszystkie osiem aspektów będziemy praktykować na tym odosobnieniu.
I teraz tak, jakie jest to właściwa ta Eightfold Path? Pierwszy, right view, samadhi, sammasankappa, right, uh, right thought, right speech, right action, right livelihood, right effort, right mindfulness and right immersion. I teraz na polski, czyli właściwy pogląd, gdzie właściwy pogląd to jest po prostu właściwy sposób percepcji i myślenia o świecie. Drugie to jest właściwa intencja. Trzecie to jest właściwa mowa, właściwy czyn, właściwy sposób życia, właściwy wysiłek, właściwa uważność i właściwa medytacja, nazwijmy to. Okej. No więc mamy te osiem członów. I każdy z tych członów będziemy realizować na tym odosobnieniu. I teraz powiem tak pokrótce, nie będę tutaj robił wielkiego wykładu o ośmiorakiej szlachetnej ścieżce, ale pokrótce o tych ośmiu. A więc pierwszy, Samadhi, właściwy pogląd. To jest ogólnie rzecz biorąc sposób myślenia i kontemplacji rzeczywistości buddyjskiej. Samadhi.